Giganci to klasa kart stanowiąca trzon gry Clash Royale. Przez jakiś czas mieliśmy giganta, królewskiego giganta i szkieletowego. I choć istnieją między nimi podobieństwa, każdy z nich ma swoje własne, niepowtarzalne cechy, które uzasadniają ich istnienie. Lecz karta ta staje się blokadą dla cenniejszych wojsk, więc gdybyś chciał dodać kolejnego olbrzyma, jak uzasadniłbyś tą decyzję? Czym miałby się wyróżniać? Otóż Supercell zrobił dokładnie to we wrześniu dwa tysiące osiemnastego roku, dodając Goblin Gianta, epicką kartę kosztującą sześć eliksirów, która wniosła do gry kilka ciekawych mechanizmów, ale z powodu których trudno byłoby ją odpowiednio zbalansować i dopasować do rozgrywki. Przez większość czasu karta ta przechodziła trudną drogę, jednak w ostatnich latach zaszło na niej kilka istotnych zmian. Dlatego dziś chciałem przedstawić wam jego całą historię, co wniósł do gry, czemu przez długi czas nie osiągał dobrych wyników oraz w jakiej sytuacji znajduje się obecnie. Ale zanim przejdziemy dalej, chwila dla sponsora tego odcinka. PirateSwap to strona internetowa, na której możemy wymieniać skiny z gry Counter-Strike. Dostajemy platformę, gdzie możemy nie tylko wymieniać się skórkami, ale także kupować oraz sprzedawać nasze skórki. Strona jest bardzo przejrzysta, dzięki czemu w prosty sposób wymienicie swoje skiny na takie, które chcecie mieć w swojej kolekcji. PirateSwap oferuje nam też bonus za handel aż do dziesięciu dolarów, w zależności od tego, ile skinów wymienimy. Uwierzcie mi, wybór jest przeogromny. Strona pozwala nam w łatwy sposób spieniężyć nasze skiny i wypłacić środki na platformę Steam, które możemy potem wykorzystać na zakup jakiejkolwiek gry czy innych przedmiotów ze Steama. Wpłacając środki z kodem FIFI jesteście w stanie otrzymać bonus do trzydziestu pięciu procent. Sprawdź stronę, korzystając z linku w opisie, a ja dziękuję PirateSwap za zostanie sponsorem tego kanału. O Goblin Giancie można było usłyszeć już w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku, czyli miesiąc przed oficjalnym wydaniem, i powszechnym, błędnym przekonaniem na temat tej karty było to, że będzie to swego rodzaju kombinacja giganta w towarzystwie goblinów z włóczniami, które będą pojawiać się jako osobne oddziały tuż za ich wielkim bratem. Chociaż pierwsze wrażenia nie były złe, większość graczy wcale nie była zachwycona. Główną cechą wyróżniającą go są dwa gobliny z włóczniami na jego plecach, które broniły olbrzyma przed wrogimi jednostkami, podczas gdy on sam mógł atakować jedynie budynki. Włócznicy, którzy znajdowali się na plecach giganta, byli nietykalni do momentu, aż ich transport nie zostanie pokonany, a dzięki noszeniu tych dwóch starych na plecach, pomniejsze jednostki były łatwo eliminowane. Wiem, że źle brzmi usprawiedliwianie sześciu eliksirów na przywołanie karty, która może być używana w sytuacjach bardziej defensywnych i że może być czymś więcej niż tylko pochłaniaczem obrażeń.
Te niewielkie dodatkowe obrażenia bardzo pomogły oszczędzić ci eliksir w walce z nietoperzami albo szkieletami. Jednak nie jest to jedyna rzecz, która wyróżnia go na tle innych gigantów. Kolejną istotną różnicą było to, że poruszał się ze średnią, a nie wolną prędkością, co oznacza, że był półtorej raza szybszy, więc był to ważny element, który pomógł mu się wyróżnić. Było to jednak trochę kłopotliwe, bo była to karta, którą rzadko kiedy chciało się wysyłać bez odpowiedniego wsparcia. W przypadku gigantów wystarczy ich umieścić z tyłu i zgromadzić za nimi dużą liczbę wojsk, aby przytłoczyć przeciwnika zmasowanym pushem. Ale w przypadku Goblin Gianta będziesz miał na to mniej czasu. Na dodatek miałby on około dwadzieścia dziewięć procent mniej punktów życia od zwykłego giganta, a zadawał tylko nielicznie więcej obrażeń na sekundę. Jeśli oczywiście wliczymy w to Spear Gobliny, a po jego śmierci pozostawiał po sobie swoich pasażerów. Oznaczało to, że jeśli sparowałeś go z czymś takim jak Miner, olbrzym mógł przyjąć na siebie ataki wieży przeciwnika, a gdy już padł, rolę tanka przejmował górnik. Oczekiwano również, że będzie solidnym następcą giganta w deku Giant Double Prince. Jak więc wypadł Uber dla goblinów po premierze? Cóż, miał znacznie mniejszą liczbę punktów życia, co przy koszcie o jednym więcej od zwykłego giganta nie było dość kuszącą opcją. W ciągu kilku dni od premiery jego wykorzystanie spadło praktycznie do zera. Nigdy nie było powodu, żeby używać tego olbrzyma zamiast któregoś z pozostałych. Był bardzo łatwy do skontrowania, ponieważ była to karta, która zużywała zbyt dużo eliksiru względem tego, co oferowała. I oczywistym było to, że następny krok deweloperów będzie taki, żeby przerośnięty goblin otrzymał wzmocnienie. Już po dwóch miesiącach od wydania jego zdrowie wzrosło o sześć procent, więc teraz miałby mniej więcej tyle samo zdrowia co Royal Giant. To było standardowe wzmocnienie, z którym nikt się nie kłócił, ponieważ było to uzasadnione, biorąc pod uwagę, w jakim złym stanie się znajdował. Po tej zmianie Goblin Gianta nadal uważano go za słabego, lecz odnotował on wzrost wygranych do sześćdziesięciu jeden procent, pomimo tego, że był wykorzystywany tylko w jednym procencie deków. Są to dziwne statystyki, ponieważ wskaźnik wykorzystania na takim poziomie zwykle wskazuje na to, że karta nie jest zbyt dobra. Jednakże karta z win ratio przekraczającym pięćdziesiąt pięć procent jest uważana za zbyt silną i wymaga ona nerfa. Olbrzymi Goblin nie był zbyt popularny, ale była talia ze Sparkim, z którą niektórzy gracze odnosili sukcesy i wygrywali Grand Challenge. Ku zaskoczeniu ten dynamiczny duet naprawdę dobrze sobie radził. To połączenie jest tak dobre, między innymi dzięki goblinom z włóczniami.
Pojazd z elektrycznym działem stanowił większe zagrożenie dla przeciwnika, więc obrońcy zawsze starali się go zabić w pierwszej kolejności. Ale było to o wiele trudniejsze, ponieważ włócznicy atakowali wszystko to, co znajdowało się w okolicy. Defensywa w postaci kart o niskim koszcie była mało wydajna, a nawet niektóre potężniejsze jednostki były niszczone przy pomocy Fireballa lub kłody. Goblin Giant wydobył potencjał Sparkiego w taki sposób, w jaki nie potrafił zrobić tego żaden inny tank. W styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku zielony tank znów dostał reworka. Jego punkty zdrowia ponownie wzrosły, tym razem o trzy procent, a zasięg jego pasażerów zwiększył się o połowę pola. Pomysł polegał na tym, aby gobliny w plecaku miały wyższy punkt obserwacyjny, co pozwalało im na dalsze rzucanie włóczniami. Zapowiadało się na to, że to będzie świetny sezon dla zielonego olbrzyma, ale mimo to wskaźnik wykorzystania Goblin Gianta wynosił jedynie jeden procent. Wydawało się, że wzmocnienie nie było wystarczające i karta będzie potrzebować jeszcze trochę pomocy, ale nie otrzyma jej jeszcze przez jakiś czas. Pomimo tego, że rzadko pojawiał się na arenie, to nadal utrzymywał wysoki poziom zwycięstw. Ale trzeba się zastanowić, skoro karta może naprawdę dużo zdziałać, to dlaczego ma aż tak niski wskaźnik wykorzystania? Zdaniem nerdzików z Supercell, gracze nie zdążyli awansować gigantycznego przedstawiciela goblinów na wysoki poziom, ale nawet po upływie czasu nadal znajdował się w tym samym miejscu, a ponowne próby bufowania go mogły sprawić jedynie, że kompletnie zepsuje tę grę i było to praktycznie pewne, że Goblin Giant nie otrzyma pomocy. W rzeczywistości otrzymaliśmy wręcz odwrotny efekt. W lipcu tego samego roku otrzymał on swojego pierwszego nerfa. Od teraz zasięg goblinich włóczników został minimalnie zmniejszony, aby dopasować tę kartę do nowej melee mety, którą dominowała Pekka, a talia z zielonym olbrzymem była na to bardzo dobrą kontrą. A dzięki temu Goblin Giant pojawiał się częściej na polu walki. Lecz nie trwało to długo, bo zaledwie miesiąc później blaszana bestia otrzymała nerfa, a zielone taksi zniknęło z ulic areny. Kolejny spadek popularności olbrzym otrzymał w październiku, a było to spowodowane tym, że Eliksir Golem zastąpił Goblin Gianta w roli tanka dla Sparkiego. Do tego momentu gigant miał raczej nijaką historię. Nigdy nie odgrywał na stałe istotnej roli w mecie, a deki, w których można było go zobaczyć, były bardzo specyficzne. Goblin Giant był całkowicie zależny od wozu z elektrycznym działem, a fakt, że polegał on na jednej karcie, nie było zdrowe, bo meta ciągle się zmienia i prędzej czy później czołówka kart ulegnie rotacji, a niektóre z nich ulegną zapomnieniu. Tak właśnie się stało w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku po osłabieniu Sparkiego i oficjalnie stał się najrzadziej używaną kartą w grze.
Wyraźnie potrzebował on pomocy deweloperów, która miała nadejść w nadchodzącym grudniowym patchu. Szybkość ataku zmniejszy się o dwie dziesiąte sekundy, jak i jego pierwszy atak został skrócony o tę samą wartość, co ostatecznie dało nam zwiększone obrażenia na sekundę o trzynaście procent. Był to dość hojny buff, lecz biorąc pod uwagę jego obecny stan, zielony gigant potrzebował znacznie więcej. Po tych zmianach karta znajdowała się praktycznie w tej samej pozycji, a jedyne, co można było zauważyć, to zmiana towarzysza, z którym można było go zobaczyć. A właściwie towarzyszy, bo byli to Double Prince. Takiej właśnie kombinacji twórcy spodziewali się od samego początku wydania Goblin Gianta. Lecz nie trwało to długo, bo jak się okazało, zwykły olbrzym sprawdzał się o wiele lepiej w tym połączeniu. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla przerośniętego goblina nie był niczym specjalnym. Stale utrzymywał się w dwóch do trzech procentach użycia wraz z wysokim sześćdziesięcioprocentowym współczynnikiem wygranych. Więc przejdźmy od razu do wydarzenia, które odmieniło jego losy. Był to release karty mnicha w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na nieszczęście zielonego olbrzyma był on doskonałą kontrą. Nie dosyć, że Monk był tankowaty, to miał kilka naprawdę unikalnych cech. Po pierwsze, może odepchnąć wszystkie naziemne jednostki, a do tego momentu mogła zrobić to jedynie kłoda. Mnich był w tym o wiele skuteczniejszy, co znacznie utrudniało push Goblin Gianta. Ale prawdziwą groźbą była jego umiejętność, która odbijała wszystkie pociski lecące w jego stronę. W ciągu zaledwie kilku dni spowodowało to drastyczny spadek wysokiego win ratio do dwudziestu sześciu procent i ponownie stał się najrzadziej używaną kartą w grze. Wiadomo, że wzmacnianie jednostki, która miała tak wysoki współczynnik wygranych, może być dość niebezpieczne, ale wydaje mi się, że celem wprowadzenia zmian jest próba zachęcenia graczy do używania kart, których nie widzi się za często. W przypadku największego goblina deweloperzy byli naprawdę ostrożni, chociaż nigdy nie uważali go za potężnego, ponieważ nigdy nie było broken mety z Goblin Giantem w roli głównej, który był używany w przynajmniej jednej trzeciej deków. Ale teoria, że nawet małe wzmocnienie może kompletnie zepsuć rozgrywkę, była całkiem realna. Więc jak Supercell mógł temu zaradzić? dwa tysiące dwudziesty trzeci rok przyniósł odpowiedź na to pytanie i taksi dla Spear Goblinów dostało buffa, którego nikt się nie spodziewał. Prędkość ataku pasażerów zostanie zmniejszona i wynosiła teraz jeden i pół sekundy, ale nie dotyczyło to goblinów, które już wyskoczą z plecaka ogromnego braciaka. Ten rework nie mógł rozwiązać głównego problemu, z którym Goblin Giant zmagał się w tej chwili. Ale buff to buff i można było zauważyć, że deweloperzy chcą mu jakoś pomóc. Nie przyniosło to jednak znaczących zmian w popularności tej karty, znalazła się w podobnej pozycji co w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i nadal wydawało się, że potrzebuje jeszcze trochę tuningu.
Pomoc od Supercell nadeszła w kwietniu, lecz nie konkretnie dla giganta we własnej osobie, a dla jego koleżków w plecaku oraz tych, których wypuszczono do walki pieszo. Była to zmiana zwiększająca zasięg rzucanych włóczni o połowę kratki, ale mimo że nie było to bezpośrednie wzmocnienie dla olbrzymiego goblina, to była pomoc dla niego. To jednak nic nie dało, a kolejne wzmocnienie przyszło z pomocą już w sierpniu. Był to już trzeci buff w tym roku i był on w postaci zwiększenia ilości punktów życia Goblin Gianta aż o sześć procent. To całkiem niezłe wzmocnienie, jak na kartę, która i tak ma dużo zdrowia, więc z pewnością gracze olbrzymiego goblina byli ukontentowani. Chwilę po tym zielony misio odnotował najwyższy wskaźnik wykorzystania od ponad trzech lat, a było to zawrotne sześć procent, a we wrześniu było to już dziewięć procent. Od tej pory odnajdywał się w różnych typach deków i już nie potrzebował mieć przy sobie Sparkiego, by torował dla niego drogę do zwycięstwa. Elektryczne działo na kółkach nadal było dobre, ale od teraz istniały o wiele lepsze sposoby i to można uznać za sukces, bo w tej grze żadna karta nigdy nie powinna być zależna od innej, aby zachować swoją wartość. Pod koniec roku można było zobaczyć Giant Goblina z Evo Archerkami oraz Evo Mega Knightem i ta talia była najczęściej używaną talią w grze. Dzięki temu duży Goblin oficjalnie stał się piątą najczęściej używaną kartą w tamtym momencie, pojawiając się w jednej czwartej deków. Następny patch przyniósł dla naszego zielonego kolegi kolejne zmiany. Niestety, będzie to nerf. Atak Spear Goblinów został wydłużony do jeden i siedem sekundy. Nie było to duże osłabienie, ale Supercell musiało reagować na odzew społeczności, która powoli miała już dosyć Goblin Gianta. Łatwo było na przykład zmniejszyć mu liczbę jego punktów życia i pozwolić mu stać się zapomnianą kartą. Jednak deweloperzy tego nie zrobili, a dzięki temu jego użycie było nieco ponad średnią. W końcu znajdował się w odpowiednim miejscu, a jego win ratio nie było bardzo wysokie. Było wręcz idealne do czasu, aż twórcy nie postanowili dodać do gry drugiego miejsca na ewolucję. Po tym wydarzeniu kombinacja tej karty ze Sparkim cieszyła się większą popularnością. Przez to znowu ta dwójka cieszyła się sześćdziesięcioprocentowym wskaźnikiem wygranych. Fakt ten przyniósł awaryjne nerfy i tym razem podjęto radykalne kroki zmniejszenia ilości H P o trzy procent. Pozwoliło to ujarzmić zielonego bydlaka, ponownie ustawiając go w średnich wskaźnikach użycia oraz wygranych. W połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Goblin Giant ponownie został zapomniany przez graczy, a twórcy po raz kolejny zaczęli mieszać przy nim, lecz znów jedynie pośrednio, przez skrócenie czasu pierwszego ataku goblinich włóczników. Dla tej karty nie robiło to jednak żadnego znaczenia, a droga przed nim nie wydawała się być usłana różami. Supercell z nadejściem lipca postanowiło tchnąć nowe życie w gigantycznego goblina, dając mu ewolucję.
Koncepcja była bardzo prosta, lecz interesująca. Wszystko w nim wydawało się być takie samo jak u zwykłego gobliniego olbrzyma, ale gdy osiągał mniej niż pięćdziesiąt procent zdrowia, w jego otoczeniu co półtorej sekundy pojawiał się jego mniejszy braciak nożownik, czyli ten, z którym do tej pory olbrzym nie miał nic wspólnego. Zmusiło to przeciwnika do szybkiego unicestwienia Goblin Gianta, żeby uniknąć zmasowanego ataku przez Goblini Gang z olbrzymem na czele. Przywróciło to odpowiedni balans karcie. W odpowiednich rękach mógł działać wiele, a żeby wydobyć z niego cały potencjał, grano z nim jeszcze dwie ważne karty. Jedna z nich to Rage. Widziano tę kombinację już o wiele częściej, ale teraz była to jeszcze lepsza synergia. Spell nie tylko pozwalał Goblin Giantowi poruszać się oraz atakować szybciej, ale także przyspieszał tempo pojawiania się nożowników prawie o pół sekundy. Drugim supportem był Zap, również w wyewoluowanej wersji. Dzięki potrójnemu ogłuszeniu i ogromnemu zasięgowi może utrzymać zielonego olbrzyma dłużej przy życiu. Następne znaczące wydarzenie miało miejsce pod koniec roku. Mianowicie było to pojawienie się nowej jednostki znajdującej się na wieżach, czyli Royal Chefa. Jego umiejętnością było to, że podnosił on level jednostki, która miała najwięcej punktów życia. A ponieważ zazwyczaj był to Giant Goblin, wzmocnienie od królewskiego kucharza leciało prosto do niego. Był to nie tylko buff, który należał tylko do niego, ale także dla każdego goblina, którego przyzwał. Było to jasne, że od teraz zawsze, jeśli grano deck z olbrzymim goblinem, to na wieży meldował się ziomek w kapeluszu kucharza. Początek dwa tysiące dwudziestego piątego roku rozpoczął się od wprowadzenia ogromnych zmian w równowadze rozgrywki, w wyniku których Goblin Giant znalazł się w centrum uwagi. Po raz kolejny czas, w którym pierwszy atak był wyprowadzony przez pasażerów zielonego taksówkarza, został wydłużony o jedną setną sekundy. Nie miało to zbyt dużego znaczenia, jednak późniejsze wydarzenia przyniosły zupełnie coś innego. Mowa tu o wzmocnieniu nowej karty, Rune Giant, który podobnie jak kucharz z wieży wzmacniał sojuszników, ale zamiast podnosić ich poziom, zwiększał obrażenia zadawane przez nie co trzeci atak, a mógł wzmocnić jedynie dwie jednostki. Goblin Giant liczył się jako jeden, jednak runiczna gigantka chyba potrzebowała przyciąć grzywkę lub udać się do okulisty, ponieważ gobliny, które siedziały swojemu olbrzymowi bratu na plecach, były traktowane przez nią jako części ciała zielonego olbrzyma i cała trójka otrzymywała wzmocnienie jako jedna jednostka. Byli więc oni świetną parą gigantów, wtedy właśnie odnotowano rekordowy dwudziestodziewięcioprocentowy wskaźnik popularności Goblin Gianta. A gdyby połączyć Royal Chefa, Rune Gianta oraz Rage, zielony kolos stałby się najstraszniejszą rzeczą, jaką moglibyśmy spotkać na arenie.
Goblin Giant od zawsze był dziwny i nie mógł dopasować się z innymi kartami w rozgrywce, ale z biegiem czasu odnalazł swoje miejsce. Wydawać by się mogło, że pojawił się w grze odrobinę za wcześnie. Twórcy pod koniec stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku naprawili wzrok runicznej gigantki i dostrzegła, że te dwa garby na plecach jej kompana to tak naprawdę dwa podstępne gobliny z włóczniami. Od tej pory wzmocnienie było przyznawane przez nią jedynie dla największego przedstawiciela zielonego gangu. Luty przyniósł kompletne zniszczenie dla Royal Chefa, co uczyniło go kompletnie niegrywalnym. A na dodatek po raz pierwszy osłabiono ewolucję Goblin Gianta, zwiększając prędkość jego spawnu o trzy setne sekundy. To dość imponujące, że ta ewolucja trwała ponad pół roku bez konieczności wprowadzania jakichkolwiek zmian. Większość Evo kart nie przetrwała dłużej niż miesiąc lub dwa w swojej pierwotnej formie. Nerf ten spowodował, że Goblin Giant w ciągu kilku miesięcy przeżył ciekawą podróż, w której poznał nowych przyjaciół. Ale teraz jego jedyną opcją był stary, niezawodny Sparky i do dziś dzień jest to właściwie jego jedyny kompan. Można stwierdzić, że ogromny goblin nigdy nie był królem mety, ale zawsze dawał sobie radę. Był solidną kartą, która potrafiła zaskoczyć i odmienić losy na arenie. Dziś raczej nie wybija się przed szereg, bo znajduje się w całkiem przytulnym miejscu wraz ze swoim wiecznym, elektrycznym kompanem na kółkach.